2 stycznia 2020 roku, rozstajne drogi, nazwijmy to skrzyżowanie, jedno z głównych. Zaraz będziemy widzieli przejeżdżający pociąg. Oczywiście niezmienna sytuacja, leżące tam osika koło samego przejazdu, żeby wszyscy widzieli, jak to wygląda. Ale to nie jest. Generalnym tematem jest co innego. Nowa tablica wystawiona, niedokończona jeszcze przez panów administratorów tego leśnictwa, ale to nie to. Szacunek dla godła. Dzisiaj 2 stycznia, 3 tygodnie, odkąd tutaj leży ów orzeł w tym rowie. Orzeł ów tak sobie leżący. Szacunek dla godła, dla barw narodowych nie przejawia się w tym, żeby tutaj leżało to w tym miejscu przez 3 tygodnie. Bo rozumiem, że ktoś coś robi, musiał to gdzieś odłożyć, przecież nie będzie stał i trzymał jak chorągwi tej tablicy. Ale 3 tygodnie to dość czasu na to, żeby to posprzątać. Postawiono takie, za przeproszeniem, wie co, może to i ładne, ale jak to współgra z tym, co tu już wcześniej pobudowano, to już tylko jest tajemnicą tych panów, którzy to stawiają. No niestety, jak mówiłem i powtórzę to jeszcze po raz któryś z kolei, szacunek dla barw narodowych, dla godła narodowego, dla orła nie powinien się przejść w ten sposób, a tym bardziej w wykonaniu administracji lasów państwowych i leśniczego tego leśnictwa, niejakiego Czachura Krzysztofa, niejakiego, jak powiedziałem, Czachura Krzysztofa. Taki jest szacunek tego człowieka do godła, do wszystkiego i do wszystkich, za wyjątkiem swojej osoby i tam może kilku jeszcze innych.